Safe and sound. We're safe and sound.
Witam, z tej strony Nero, to jest pierwszy odcinek naszej nie do końca nowej serii, ale odnowionej serii Zagrajmy w Sonic After the Sequel. Dokładnie tak, moi drodzy, yy, odnawiamy tą serię, którą nagrywałem jeszcze za czasów drogi do Sonic Manii. Zgadza się, gramy w oryginalną wersję. Wiem, że istnieje After the Sequel Plus, chyba, tak to się nazywało, i Omega, ale moim zdaniem to ta oryginalna wersja jest najlepsza. Yy, dokładnie tak, ta poza z Sonica C D w ogóle tutaj piękna rzecz. E, dokładnie, dokładnie tak. Ok, wciskamy sobie press start, moi drodzy, bez większego przedłużania. Ok, e, tak więc tak, mamy tutaj main menu, e, dokładnie tak, zarąbista muzyczka, moi drodzy, leci w grze. E, dokładnie, dokładnie tak. E, no dobra, no dobra, sądzę, że możemy wbijać sobie do Game Start, tak, jak najbardziej. E, I mamy tutaj dwa tryby, Story Mode oraz Classic Mode. My będziemy ogrywać Classic Mode, ale cutscenki oczywiście tak będą, bo oczywiście je dogrywam, gdyż Flash is dead. E, dokładnie tak. Normalnie Classic Mode nie, ma, nie miał cutscenek, jedynie Story Mode, co w sumie szkoda, bo w Story Mode nie ma zdobywania szmaragdów. E, dokładnie tak, więc mieliśmy do wyboru, czy chcemy grać ze specialami albo z cutscenkami, e, a ta gra tak samo jak B T S ma cudowną fabułę, ok, więc zawsze przynajmniej w moim przypadku wybór był prosty i oczywisty. Ok, moi drodzy, e, zaczynamy ładnie, pięknie. E, dokładnie tak. Muszę przyznać, że ten poziom jest strasznie podobny do pierwszego poziomu z B T S, z Before the Sequel. E, dokładnie tak, muzyka jest przecudna, oh boy, oh boy. No i cóż, fabuła oczywiście odbywa się e, po sequelu, dokładnie tak. E, Before the Sequel przed sequelem, After the Sequel po sequelu, e, czyli po Sonicu dwa, po tym jak e, udało nam się rozwalić jajko śmierci. No i e, Sonic i Tails, zresztą Tails leci sobie w tle, kurde, piękna rzecz. E, znaleźli nagle taką wyspę, e, na której jest taki metaliczny pierścień wokół jednej góry, no i kurde, postanowili zobaczyć, co się dzieje, dokładnie tak. E, takie ciśniemy, moi drodzy, ciśniemy jak najbardziej. E, dokładnie tak. E, tutaj widzimy, ponownie powraca naładowywalny Super Peel Out, niczym z Before the Sequel, tylko tym razem mamy specjalną animację do tego, co jest bardzo ładne, not gonna lie.
Tak, i co miałem aktualnie powiedzieć? Gra oczywiście, jak sami słyszycie, ma oryginalny O S T oczywiście, niczym właśnie Before the Sequel. E, dokładnie, dokładnie tak, oh boy. <laughs> Więc piękna rzecz, naprawdę piękna rzecz. Okej, się tutaj wspinamy, kurde. Ale będzie zarąbisty moment w tej muzyce. Dokładnie tak, zaraz się przymknę, jak będzie ten moment. A jest już naprawdę blisko. O, dobra, będzie teraz, więc ja się przymknę. Jestem ciekaw, czy będziecie wiedzieć, skąd jest ten moment. Dokładnie tak, moi drodzy, to był moment Seaside Hill z Sonic Heroes, piękna rzecz. Sonic Got Through Act jeden, a my wbiliśmy do dużego pierścienia, dokładnie tak. Halleluja! <laughs> Powróciło to. Okej, i Special Stage, moi drodzy, i tak, jak sami widzieliście, nie mieliśmy pięćdziesięciu pierścieni, żeby aktualnie wejść do Special Stage, to chyba trzeba mieć trzydzieści, więc dosyć łatwo, lepiej, znaczy łatwiej niż w y, tytułach oficjalnych. Okej, o co chodzi w tych specialach aktualnie? Tutaj musimy za pomocą tych sprężynek śmiesznych się przyspieszać, aby dogonić szmaragd. O właśnie. Zresztą muzyka, która w tej chwili leciała w tle, to jest y, remix y, motywu Special Stage'a z Sonica dwa. Ponieważ tak, After the Sequel niczym Before the Sequel wykorzystuje nutki z innych oficjalnych gier, ale tutaj są to remiksy, co jest aktualnie moim zdaniem naprawdę świetne. Świetne rozwiązanie. Ok, ciśniemy z aktem drugim. Jak widzicie, zresetował nam się licznik punktacji, ponownie tak jak przy okazji Before the Sequel. After the Sequel niestety ma problemy z płynnością w Win dziesięć, przez co no nie zawsze będzie się, będą się zgadzać żyćka między aktami czy punktacja, no ale myślę, że to mały problem. Dokładnie tak, a my ciśniemy, moi drodzy, akt drugi. Yy, zgadza się. Pa, para, pa, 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 pa. Okej, platformy. Let's fucking go. <laughs> Dokładnie, dokładnie tak. Okej. O, mamy nową tarczę, moi drodzy. Mamy nową tarczę elementarną. Pozwolę sobie ją nazwać tarczą, nie wiem, kolcową, I guess, ponieważ dzięki niej e, możemy chodzić po kolcach. Kolce nie robią nam żadnego problemu, nic takiego i jak wciśniemy e, przycisk skoku, to kurde, tak daszujemy w dół. Świetna tarcza, naprawdę bardzo ją lubię. Dokładnie tak. God damn it. Biegniemy for a win czy coś. Okej, sprężynki. Okej. Para, pa, pa. Boże, świetny jest ten O S, naprawdę. Naprawdę świetny. Tutaj przy tym oście pracuje ta sama osoba, która pracowała przy oście Before the Sequel, czyli pan Falk. E, po prostu uwielbiam, uwielbiam tego gościa, okej? <laughs> Okay? Ja się odbiłem od niego, nice. Jakie momentum. O, wow. Brawa dla mnie, ale kurde, piękne. For a win.
Okej. Pa, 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 pa. Muszę powiedzieć, że te platformy trochę przypominają e, takie te kolumny, po których żeśmy przed chwilą skakali. Przypomina troszeczkę e, Ocean View Sonic Heroes. Nawiązanie w akcie pierwszym do muzyki z Seaside Hill nagle e, Ocean View? Kurde, coś w tym jest. Moi drodzy, Sonic Got Through Act dwa. E, dokładnie tak, to jest w sumie sporo nawiązań do Heroesów, to be honest. No i moi drodzy, Special Stage drugi. Lecimy i tutaj aktualnie jest remix e, motywu Sonica trzy D Blast z wersji Saturnowej. Uch, uwielbiam. Para, pa, pa, param. Tak więc lecimy. Mówię, ja te speciale aktualnie w miarę lubię, ale o, właśnie, żeśmy w tej chwili się spowolnili. No te zielone syfy nas oczywiście spowalniają. I no cóż, trzeba się nie raz, nie dwa wyuczyć po prostu, jak wyglądają te speciale, albo mieć szczęście, żeby trafiać na sprężynki, tak? Bo mamy bardzo małe, że tak powiem, pole widoku, nie? Okej, Sonic Got Through Act S, dokładnie tak, jak Special Stage. Mamy drugi szmaragdzik. For a win, for a win. Ładnie, pięknie. Okej. I mamy, moi drodzy, Horizon Heights Zone Act trzeci. Lecimy. Lecimy. Muszę przyznać, to jest jedyny, oh boy, jedyny plus tego, że cutscenki nie działają. Deszczyk, oh boy. To to aktualnie, że w tej chwili nie mam powodu, żeby grać w story mode, więc mogę sobie chociaż przejść speciale. To jedyny naprawdę plus malutki tego, że cutscenki nie działają. Ok, jak widzicie, mamy ciekawy koncept. Jak aktualnie mamy burzę i błyska, to w tym samym momencie znikają nam platformy. Dokładnie tak, lub się pojawiają w zależności. Ale żeby było śmieszniej, one znikając wciąż tu są, więc możemy się wspinać po niewidzialnych aktualnie platformach. Ciekawy aktualnie koncept, to be honest. Bardzo lubię w ogóle ten efekt deszczu, piękna rzecz, oh boy. Kurde, tylko nie ci przeciwnicy z Sonica C D z Stardust Speedway, god damn it. <laughs> Get out of here. O, właśnie tam była platforma, wyglądało, jakbyśmy szli po, yy, po powietrzu, że tak powiem. Spokojnie, to nie błąd. O, okej, to nie jest tarcza, dobra, myślałem... A, tutaj. <laughs> Ups. Moja pamięć szwankuje, choć lubię bardzo After the Sequel i wiecie co, tak jak ostatnio nagrywałem Before the Sequel i wtedy jeszcze mówiłem, że Before the Sequel jest tą moją ulubieńszą częścią. Wiecie, że zmieniłem zdanie od jakiegoś czasu? After the Sequel jest moim zdaniem lepszą częścią. Naprawdę. To jest moja najulubieńsza w tej chwili fanowska gra. Przejęła pałeczkę po Before the Sequel. Kurde, ładnie ich zaciukałem, for a win. Dokładnie tak. I pomimo to, że bardzo lubię tą grę, mam problemy z jej level designem. Tak samo jak przy okazji Before the Sequel. Nie zawsze po prostu pamiętam. Tak to już mam. Nawet jak mam jakieś fanowskie gry, które po prostu bardzo lubię, nie zapamiętuję ich tak, oh boy, kurde, spadliśmy. Mogę się to jakoś wspiąć wyżej? Nie, whatever.
E, dokładnie tak. Nawet jeśli... Kurde, chciałem tutaj zrobić skrutasa. God damn it. Taka, taka sztuczka, bym powiedział, w oficjalnych Sonicach działa, że po prostu nieco yy, pominąć lub tu lub pajacu, ale mi się niestety tutaj to nie działa, może powiem w taki sposób. Yy, no, pomimo tego, że są fanowskie gry, które naprawdę uwielbiam, to okej, lamie, <laughs> to nie pamiętam do końca ich level designu tak dobrze jak tych gier oficjalnych. Zakładam, że to nie jest jedynie problem u mnie. O, <laughs> co to było? No kurde mol, no. Zakładam, że to nie jest tylko u, u mnie problem, zapewne on wisiał. <laughs> Co? Pa kurde, Sonic After the Sequel, co ty robisz? Co ty wyczyniasz w ogóle? Yy, no, ale, ale tak jest. Po prostu w oficjalnych... O, tarcza, nice. W oficjalnych Sonicach po prostu łatwiej jest to zapamiętać, level design aktualnie. Jak widzicie, tutaj wodna tarcza for some reason cały czas działa tak jak w Before the Sequel, czyli mamy double jumpa. Okej, I mean, no dobra, mamy teraz ciśnięcie w dół za pomocą... Okej, mamy one-upka. Za pomocą tarczy e, spajkowej, tak? E, więc that's something, ale no tak, tutaj wciąż mamy double jumpa zamiast odbijania się od powierzchni ziemi, że tak powiem. Od ziemi po prostu, może powiem w taki sposób. Okej, i special stage. No kurde, wydaje mi się, że chyba od trzydziestu pierścieni rzeczywiście jest e, special stage, bym powiedział. Sonic Through Act trzy. Dokładnie, dokładnie tak. E, Okej, i tutaj mamy remix, uwaga, Radical Train z Sonic oh six. Niespodziewana muzyka, jak na, wiecie, klasyczny tytuł, ale o, ten remix jest świetny. I mamy tarczę w tym specialu, ej, to nam może pomóc, halo. No chodź tutaj. <laughs> Bez jaj. <laughs> No kurde, przestańcie mnie zatrzymywać, pajace. Ja chcę swój szmaragd, kurde. Uff, for a win. <laughs> Kurde, mamy trzy szmaragdy w pierwszym odcinku, nice. O, a ten remix właśnie zaczyna się rozkręcać. Fuck. Sonic After Act S. Hallelujah. Okej. Nice. For a win. Okej, mamy cutsceneczkę. Oho, a to, to jakiś kurde Metal Tailsik? The fuck is this shit? Oh boy. Oh boy. O, a to chyba nam robotnik mignął. Tak, oto i są obydwoje. Okej, akt czwarty, moi drodzy, lecimy. Akt czwarty jest coś, co rzadko się widzi, to be honest. <laughs> Jak w sumie wcale. Okej, tutaj musimy, o właśnie, pociukać robotnika, żeby przejść do drugiego segmentu, że tak powiem, ale mogliśmy też tam ciukać Metal Tailsa, który w pewnym momencie bronił właśnie robotnika, dostępu nam go do niego, że tak powiem.
Okej, jaka świetna muzyka. <laughs> Nice, okej, ten boss jest prościutki. <laughs> Ten Tailsik w tle. <laughs> Co tu się dzieje w ogóle? Ten motyw też świetny. Ponownie nie posłuchaliśmy go za długo niestety. Sonic Act cztery, ale to jest coś, co tutaj będzie się niestety działo, okej. Tak jak przy B T S, rzadko będziemy słyszeć tak dużo motywu bossa, jakbym chciał. Yy, okej. Oh boy, ta muzyka, taka scenka w ogóle. Okej. Metal Tails rozwalony. Let's go. Miło widzieć Metal Tailsa, like. Wow. Okej. Nani? Czemu w ogóle Sonic nie zwiałeś, like? Uuu, ten motyw, świetny. Oh boy, pajac jeden, o kurde. Tailsik na ratunek. Nice. I w taki oto sposób szmaragdy zostały wysłane do speciali, więc na dobrą sprawę, wiecie, nie powinienem w tym poziomie jeszcze zdobywać tych szmaragdów, tak to be honest. No i Tails, znaczy Tails, Eggman spierniczył yy, i w następnym odcinku będziemy, kurde, kontynuować pogoń za nim. Głupi pajac. Więc tak, okazuje się, że jak najbardziej te, ta met-, ten metaliczny pierścień najprawdopodobniej jest, e, najprawdopodobniej jest winą robotnika, tak? To jest jego kolejny szalony plan, bym powiedział. E, więc mówię, to tutaj ja wiem, tak, fabuła nie miała być grywalna wraz z przechodzeniem, e, znaczy wraz ze zdobywaniem szmaragdów, ale no w sumie zdobyliśmy trzy szmaragdy w momencie, kiedy mieliśmy jeszcze siedem przy sobie. Po Sonicu dwa, jakby nie patrzeć. Więc no pewien taki, taki tutaj, nie wiem, jakiś, jakiś szalony paradoks się zadział, czy, <laughs> czy coś w ten deseń. Więc, więc tak, trochę żeśmy oszukali grę w tym przypadku. No ale jest jak jest. Zdobyliśmy w dzisiejszym odcinku, tak jak już powiedziałem, trzy szmaragdy, więc jest naprawdę dobrze, ta mniejsza połowa jest już za nami. Dokładnie tak, tak więc to byłby, moi drodzy, pierwszy odcinek z Zagrajmy w Sonic After the Sequel. W dzisiejszym odcinku przeszliśmy sobie Horizon Heights Zone, dokładnie tak, czyli poziom bardzo inspirowany właśnie Hilltop Heights z Sonic Before the Sequel, tak jak to mówiłem na początku odcinka. No i cóż, moi drodzy, widzimy się w następnym, tak więc dziękuję za oglądanie tegoż odcinka, mam nadzieję, że wam się podobał i do zobaczenia do następnego odcinka. See ya!